To znowu ja chciałbym Wam tutaj zaprezentować, jak powiedzmy kupujecie sadzonkę taką ode mnie i odpowiedzieć na takie ciągle zgłaszane za każdym razem pytania. Dobra, ale co teraz? Jak to posadzić, żeby to rosło, owocowało, żebym nie zmarnował swoich pieniędzy? No i jaką mam pewność, że drzewko przezimuje? No, pewności stuprocentowej nie ma, czy takie drzewko posadzone jesienią przezimuje. No to tak mówię szczerze, żeby każdego uczulić. Takie drzewko można sobie u nas kupić jesienią. Można je wsadzić. Oczywiście my sadzimy orzechy szczepione jesienią. Robimy kopczyk, czubeczek orzeszka tylko zostawiamy. Niestety nie zaprezentuję to w warunkach polowych, bo mi jeszcze zdrowie nie pozwala na to, żeby wyjść na dwór. Także korzystając z wolnego czasu, mam nadzieję, że to zrozumiecie. Chciałbym Wam wytłumaczyć tak, powiedzmy, powierzchownie, jak to robimy, żeby ten orzech bardzo dobrze rósł, żebym, żebym się cieszył tym orzechem i jego owocami, no i żebym nie zmarnował swoich pieniędzy. A pierwszą rzeczą to jest przygotowanie podłoża. Takie podłoże musimy przygotować odpowiednio, bo jak wiemy czy nie wiemy, orzech lubi odczyn gleby, żeby był zasadowy. Co to znaczy? To znaczy, że rośliny ogólnie mamy taką skalę P H i gleba może być kwaśna albo zasadowa. Kto wie, no to wie, ale postaram się tak po, po chłopsku wytłumaczyć, że na glebach zasadowych przeważnie rosną drzewka owocowe, krzewy owocowe takie jak porzeczka, agresty, maliny. Oczywiście one mają, one mają tam różne to P H tolerancji. Nie będziemy się to wgłębiać, bo zajmujemy się tylko orzechem, bo to jest temat rzeka. I jakbyście chcieli takiego orzecha posadzić, no to przed zakupem oczywiście, czy jak już go macie, e, robicie tak jak ja mówię. Tu kopiemy dołek. Dołek jest to taki no, osiemdziesiąt do metra głębokości. E, jak ktoś ma siłę, to dołek kopie metr na metr na metr, czyli taki sześcian w ziemi wykopuje. Do tego dołka możemy sobie wsypać na dno trochę gliny, jeżeli ktoś nie ma, jeżeli gliny, jeżeli podłoże jest piaszczyste, no to można gliny wrzucić, można sobie tam jakiś tam kompost wrzucić, możemy tam kupić specjalnej ziemi torfowej, pomieszać z pół na pół z tą ziemią, co mamy. Oczywiście możemy taki dołek też zastosować nawozy sztuczne, czego ja unikam, ale zachowując okres karencji, doskonale się nadają pod młode sadzonki, które jeszcze nie owocują.
Takie nawozy powodują, że orzeszki piękne, pięknie rosną. Korzysta z tego struktura korzenia, potas, fosfor przede wszystkim, które są bardzo potrzebne. Drzewko się ładnie ukorzenia, bardzo ładnie wypuszcza liście, rośnie, ma du- duże przyrosty, jeżeli stosujemy azot, nawóz azotowy. I dzięki temu w przyszłych latach po zastosowaniu takich nawozów no, drzewko rośnie, nie? Bo nie każdy tam ma jakąś gospodarkę, jakieś tam kury, kaczki. Nie stać nikogo tam na kupno granulowanego, bydlęcego jakiegoś tam nawozu, bo są teraz te nawozy idą w górę, drogie są i niekoniecznie one są ekologiczne. Także ja, jeżeli ktoś nie ma właśnie dostępu do nawozów ekologicznych, nie jest pewien, że to są nawozy, to zalecam stosowanie jako ogrodnik, tam rolnik z kilkuletnim doświadczeniem nawozów sztucznych, tylko że z głową, nie? Nie, nie sypiemy je w ciągu sezonu pod drzewka, pod jabłka, które już mamy za tydzień, za dwa jeść, tylko po prostu stosujemy porą jesienną albo wiosenną, a najlepiej to pod drzewka młode, które w pierwszym, drugim roku nie będą owocować, bo przeważnie tak jest. Czy to jest orzech, czy jabłonka, czy gruszka szczepiona, czy czereśnia. W pierwszych latach te kwiaty opadają w większości, no i musimy czekać, uzbroić się w cierpliwość, żeby po dwóch, trzech czy pięciu latach zaczęło takie drzewko owocować, w zależności od odmiany. Wracając do wykopanego miejsca, dołku przygotowanego pod orzecha, uzupełniamy go do, do końca ziemią, czyli to torfową, torfem uniwersalnym. Dlaczego uniwersalnym? Bo właśnie torf uniwersalny ma takie, taki odczyn P H, jak potrzebuje orzech. A orzech toleruje sześć, siedem i pół P H. To jest jego takie według mnie optymalne z, no, za, y, kwasowość gleby, optymalne P H. I tutaj musimy się tego pilnować. Sadząc orzecha, sadzimy go tak jakby w doniczce, troszeczkę. Tutaj widać, jak orzech ma korzenie, prawda? Takie wypuszczone, bo to był orzech ma typ orzenia jak marchewka, jest to korzeń palowy. My go akurat przycięliśmy przed posadzeniem, doniczka jest duża. No i ten orzeszek tutaj, on sobie rośnie, wytworzył takie cienkie korzenie, dzięki temu, że, że zastosowaliśmy mikoryzę, powiększył się jego system korzeniowy kilkukrotnie.
Jak wszyscy wiedzą, najważniejsze są właśnie te drobne korzenie, bo one na końcach, końcami swoimi ściągają najwięcej witamin. Także nic nie robimy z tym orzechem, nie przycinamy żadnych tutaj korzeni, żeby wam ktoś głupot nie nagadał. Orzeszka takiej doniczce delikatnie wyjmujemy i w tym przypadku ja bym go posadził nad tą tasiemką niebieską, gdzie jest tutaj uwidocznione nazwa K M zero jeden. To jest typ właśnie, jak wspominałem, z mojego sadu. No i jeżeli już udeptamy ziemię w dołku, przyszykujemy miejsce, sadzimy takie, drzew, takie drzewko, sadzonkę taką. Jeżeli to jest jesienią, do końca listopada, taki, przy, przy, taki no, termin sadzenia jest takiego orzecha, to proszę Państwa, sadzimy go i jak mówiłem wcześniej już, obsypujemy wysoko, tylko czubeczek zostawiamy i ten kopczyk musi zostać do końca przynajmniej marca. Pod koniec marca, na początku kwietnia ja rozgarniam go troszeczkę, tak dziesięć centymetrów niżej zostawiam, okrywam tylko, zostawiam tylko to szczepienie, żeby było zakryte w ziemi. No i po ogrodnikach, czyli po piętnastego maja, sadzimy go, no, obsyp-, obsypujemy w dół równiutko, możemy mu dać jakiegoś nawozu z azotem. Ja już to nie będę reklamował firm żadnych, bo każdy coś tam ma w domu, jakiś uniwersalny nawóz do takiego orzecha się przyda. No, myślę, że tak przygotowana ziemia, pamiętając o stosowaniu właśnie uniwersalnego torfu, czy też nawozów sztucznych, wystarczy dla tego, ta, takiego orzecha, żeby tam rósł przez cały rok, no i nie trzeba go w ciągu roku jakoś specjalnie zasilać. Zamiast nawozu możemy zastosować sztucznych, oczywiście obornik, kurzeńcy, bydlęcy. Jak mamy dostęp, to jak mówiłem, jesteśmy pewni, że jest to z hodowli ekologicznej, że tam nie ma jakiegoś tam, nie wiem, antybiotyków, jakichś różnych chemikali, którym, które się daje kurom czy, czy zwierzętom w hodowlach z, z dużych kurników, bo to też trzeba uważać, bo wszystko to potem będzie w tym jedzeniu, w tych orzechach prawdopodobnie. Nie pryskamy tutaj jakimś tam chemią specjalną na grzyba i tak dalej, bo ten orzeszek na tą chwilę nie potrzebuje jakiegoś specjalnych oprysków. Jeżeli to sadzimy jesienią, no to możemy ewentualnie miedzianem troszeczkę pociągnąć to, co wystaje z ziemi.
I na tym kończymy opiekę orzecha na zimę. Pamiętajmy, że obornik właśnie odkwasza glebę, także w późniejszych latach, jeżeli chcemy prowadzić go ekologicznie pod takim orzechem, jak on już sobie porośnie, możemy sobie tutaj na jesień, pod każde drzewko zresztą owocowe, tak zalecam, żebyśmy stosowali obornik. No i ściółkowali, taki świeży obornik może być, czy przeleżały. Pod drzewkiem układamy kilka placków takich obornika, jak to mówimy po swojsku, i dzięki temu taki orzeszek, on będzie miał przez całą zimę dostęp do substancji organicznych. Jego system korzeniowy się dobrze wzmocni, bo tam jest dużo potasu, fosforu i różnych potrzebnych pierwiastków do zbudowania ładnego korzenia. I wiosną startuje wzmocniony tą mikoryzą i bardzo rzadko dostaje jakichś tam patogenów typu antraktozę, która się objawia plamami na orzechach, na, na liściach. Jeżeli już ona wystąpi, no to wiadomo, trzeba coś tam zastosować, jakieś środki grzybiczne. Ale to możemy się udać do agrocentrum czy do sklepu ogrodniczego i zapytać. Ich jest bardzo dużo. No i oczywiście pamiętajmy o karencji, żebyśmy pryskali tylko y, najlepiej drzewka, które nie owocują, a jak już mają owoce, to pamiętajmy o karencji, czyli okresu y, takiego, gdzie ten środek będzie krążył w tej roślinie y, i on będzie działał szkodliwie na wszystkie tam no, zwierzęta czy rośliny, które na przykład ugryzą liście, zjedzą owoc. Także musimy pamiętać, żebyśmy przypadkiem nie jedli przed upływem karencji, czyli okresu takiego, po którym środek przestaje działać, nie? To jest bardzo ważne w przypadku orzecha, czy, a szczególnie jabłonek, gruszek, bo niektórzy pryskają, nawet i sprzedają owoce i pryskają nieraz na bazarach środkami antygrzybicznymi. Dzięki temu te owoce zachowują no, nieraz u nas w domu dwa, trzy, cztery tygodnie świeżość, ale jest to bomba taka ekologiczna dla naszej wątroby, trzustki. Często są bóle brzucha i biegunki przez to, nie? Także polecam podejście ekologiczne do takich rzeczy, jak Państwo mnie posłuchają i zastosują się do, do moich zaleceń. Także po pięciu latach będziecie mieli około tam kilku kilogramów takich pysznych jasiów. Jak ktoś spróbował, czy kupił od nas takie, takiego jasia, to będzie bardzo zadowolony. Ale warunek jest taki, żeby się troszeczkę dostosować i przemyśleć to, co tutaj powiedziałem. Dziękuję za uwagę. No i zobaczymy, jak znajdę trochę czasu, a może coś jeszcze nakręcimy w ramach porady dla naszych klientów, jak pielęgnować drzewka i krzewy zakupione w naszej szkółce. Pozdrawiam.